Przyjmując uwolnienie, trzeba coś z tym zrobić. Zostaje i co? Dzisiaj chcemy powiedzieć o Matce Bożej, która jest tą, która uwalnia, tą, której Chrystus oddał władzę stąpania po wężach. I dla mnie osobiście przyjęcie wolności jest związane z powierzeniem się Matce Bożej. Maryja, która zawsze nosi w sobie Jezusa, daje nam Jezusa, przynosi nam Jezusa, dlatego oddaje się Maryi. Przyjęcie uwolnienia to jest coś takiego, że w naszym życiu mamy taką koronę. Koronę, w której każdy ma różne słabości. Na tej koronie będą wypisane różne nasze grzechy, od których chcemy być wolni, gdzie potrzebujemy nawrócenia i na czym się skupimy w Wielkim Poście. I podczas przyjmowania uwolnienia ja chcę, żeby z tej korony po kolei ściągać jedno. Oddaję to Chrystusowi i chcę przyjąć coś, co, że, że to nie jest moje życie, że to nie wypełnia mnie, że to nie jest moja korona, mój pępek świata, czyli moja korona. Potem kolejne, chcę w tych rekolekcjach oddać Chrystusowi. I kolejny szczebelek tej korony chcę oddać Chrystusowi. I, i staję bez niej. I wtedy co? Tę wolność chcę powierzyć Matce Bożej. Można to jeszcze inaczej zrobić, pokazać w momencie, kiedy załóżmy, zawładna, zawłada nami smutek, on panuje w nas, to przez taki smutek już nie patrzę przez okulary czyste, tylko wszystko przez ten smutek widzę. Patrzysz na męża, musisz się smucić. Patrzysz na żonę, musisz się smucić. Patrzysz na dzieci, trzeba być smutnym, w pracy smutnym, bo, bo smutek mną zawładnął, moim mózgiem zawładnął, moimi uszami zawładnął, moim gardłem. Wszędzie jest tylko ten smutek. I uwolnienie to jest oddanie tego, wyrzucenie tego. Jeżeli ktoś ma, jest sformalizowany, jakiś rytualizm ma wszędzie tylko, albo, albo jest, ciągle się kłóci i znowu w uszach ma kłótliwość, w oczach jestem cały czas kłótliwy. Oddaję to, ściągam koronę, oddaję to Chrystusowi i co się dzieje? Jest pustka. Wolność może być pustką i z tą pustką trzeba coś zrobić. Ja osobiście widzę, że z tą pustką oddaję ją Matce Bożej. Maryja jest tą, która ochrania mnie, aby tę wolność móc zatrzymać. Uwolniony zostajesz sam. Przy zniewoleniu byłeś związany łańcuchem, że nie miałem możliwości inaczej reagować, jak tylko w ten sposób. To mnie trzymało. I teraz oddaję to Bogu i proponuję na nasze rekolekcje, abyśmy związali się sami już, dobrowolnie, Z naszej inicjatywy związali się tym łańcuchem, czyli różańcem. Związali się z Matką Bożą. Gdziekolwiek zobaczysz, że tutaj już mam inny oddech, mam przestrzeń, to od razu w różaniec. Niech różaniec nam towarzyszy. Prosta modlitwa, którą każdy z nas umie, niech nam towarzyszy przez cały Wielki Post, w czasie tych rekolekcji. Zachęcam, codziennie związuj się z Maryją, a przez to z Jezusem, przez, przez ten łańcuch, który jest bezpieczny. Nie, nie chcesz tego łańcucha, nie chcesz być związany w jakiś sposób z Jezusem, z Matką Bożą, zaraz wtargnie w to miejsce wolności na nowo zły duch, bo, bo nie będziemy zawieszeni w próżni. Co więcej, wszystkim uczestnikom rekolekcji proponuję, żebyśmy w czasie Wielki, Wielkiego Postu różaniec mówili z ręką na wierzchu, że widać, nie w kieszeni, nie schowany. Jedziesz autobusem, jesteś gdzieś na dworze, idziesz ulicą, miej go na wierzchu. Przyznawaj się, odważnie przyznawaj się do, do Maryi, przyznawaj się do Kościoła, przyznawaj się do Jezusa. Ciesz się tym uwolnieniem. Mogę was zapewnić, że jak mamy różaniec na, na wierzchu, idziemy ulicą, ludzie to widzą, patrzą na rękę i widzą, że, że ta osoba jest związana nie ze złem, ale związana jest z Kościołem, z Maryją.